Witam wszystkich widzów serdecznie, Grzesiek Hakai zaprasza Was dziś do zobaczenia, co tam jest wartego uwagi do zmiany w Radzie do Spraw Balansu Gwinta. Zobaczmy. Moim zdaniem wybory moje zostały tutaj ukierunkowane oczywiście w karty zazwyczaj, które są mało grane. Więc tak, Lugos Szalony, który uważam dostałby siłę więcej, sprawiłoby to całkiem fajną możliwość opcji grania go. 5 na 8 wyglądałoby to dosyć dobrze, ale jest stosunkowo ciężko wywołać żądzę krwi w dzisiejszym gwincie, zwłaszcza grając przeciw na przykład Symbiozie, przeciw KP też często jest ciężko wywołać tą żądzę krwi, przeciw Nilfgaardowi na gościnności Tusańczyków i tym podobne. Tak naprawdę umiejętność Lugosa zależy od żądzy krwi. Jeżeli będzie żądza krwi 3, uderzamy Lugosem szalonym za 6 punktów obrażeń. Mógłby ktoś powiedzieć, że całkiem dobrze, ale jednak jeżeli mielibyśmy ochotę zniszczyć jakąś wrogą jednostkę, to wtedy jest to trudne, żeby akurat tę kartę zniszczyć, którą chcemy, ponieważ musimy mieć wcześniej tę żądzę krwi 3 na przykład. Czy tam, jeżeli będzie do usunięcia ósemka, musimy mieć wtedy żądzę krwi 4, gdzie nie jest wcale już tak łatwo. Wąpierz, woń krwi, wampiry moim zdaniem troszeczkę nadal odstają, pomimo buffów, które ostatnio otrzymały, na przykład na Protoflederze. To myślę, że ożywiłoby to, jeżeli właśnie wąpierz dostałby siły 5, czyli o jeden wzwyż. Na więzi wąpierz zamiast dać 2 punkty krwawienia, daje po prostu równe krwawienie równe sile bazowej jednostki, na którą właśnie został wywoływany efekt krwawienia. I myślę, że wąpierz jest rzadko grany ostatnio w woni krwi, dlatego sprawiłoby to, że wąpierz najprawdopodobniej wróciłby. Lugos Siny, Niedźwiedzi Rytuał jest troszeczkę zapomniany pod względem właśnie, załóżmy, Haralda Psiej Gęby, Lugosa Sinego i tym podobne. Punkt siły więcej na Lugosie sprawiłby, że może byłaby chęć u zawodników, u gwintowników, żeby właśnie spróbować nowej siły Lugosa. Myślę, że bardzo by to było potrzebne, ponieważ za każdym razem, kiedy Lugos otrzyma obrażenie, zadaje wrogowi 2 punkty obrażeń, ale losowemu wrogowi, więc też to nie jest takie do końca powiedziane, że Lugos będzie nam robił przyzwoite punkty, bo jeżeli przeciwnik, załóżmy, zagra opancerzony Drakkar, no to może tak naprawdę zyskiwać na tym. Wiadomo, że w większości matchupów Lugos będzie wchodził fajnie, ale powinien dostać punkt siły więcej. Zmniejszenie Zmniejszenie siły. Uważam, że pięściarz jest to za mocna karta na 5 siły i na 4 siły byłby całkiem spoko. Tak naprawdę to jest karta pod poprawę, bo ostatnio chyba dostał właśnie buffa w postaci 5 siły, czego w sumie nie rozumiem. Kapitan Jago, siła mniej, on potrafi zrobić naprawdę sporo punktów. Fakt, że trzeba grać trochę pod tego kapitana, żeby mieć spenderów rozstawionych na planszy, ale sam fakt, że on potrafi wykreować naprawdę, często mnie przebijał, miał do zrobienia przeciwnik 20 parę punktów, a często z kapitanem Jago udawało się to bez problemu przeciwnikowi zrobić. Nieśmiertelni jest to jedna z najlepszych siódemek w gwincie i uważam, że przydałoby się zmienić tutaj nieśmiertelnych na 5 siły. Są dosyć często grani, ale nie o to mi chodzi, żeby zniszczyć tę kartę czy coś. Tylko zobaczcie, on ma tarczę. Za każdym razem, gdy ta karta traci tarczę, wzmacnia się o 2. Na koniec tury znów zyskuje tarczę. Znów zyskuje tarczę nawet jak jest na dalekim zasięgu. Także... Ale wtedy się już nie wzmacnia o 2. Jest to bardzo dobra karta, trudno ją zniszczyć i wtedy, na przykład jeżeli miałaby 5 punktów siły, dobrym rozwiązaniem byłby na to Gigaskorpion, który też jest zapomniany. I sprawiłoby to, że może Gigaskorpion w Skellige zacząłby grać. Więc dwa w jednym. Co my tutaj mamy dalej? Koszt werbunków wzwyż. Królowa Krabopająków to jest bardzo toksyczna karta, szczególnie w jakiegoś Idra, Detlafa, nawet Succuba. Bardzo mocna karta, której nie rozumiem, czemu ludzie nie zmieniają. No ale cóż, chyba ja widzę tylko w niej problem. <laughs> Można sobie zrobić potrójnego Tugo dzięki tej karcie. Uważam, że jest to karta naprawdę do zmiany. Nie miałbym nic przeciwko, gdyby tak była zawarta, jeżeli miałaby pochłoń sojuszniczą jednostkę do kosztu werbunku 9. Wtedy sprawiłoby to, że mógłby zagrać w Succuba, w Idra, ale nie mógłby tego zagrać na przykład w Detlafa, w Tugo wcześniej wspomnianego i tak dalej. Mag Zabójca jest to tak naprawdę roszada, ponieważ w zeszłym patchu dostał Mag Zabójca 4 werbunku z 5. Uważam, że jest to za mocne dla Nilfgaardu, ponieważ jest to skrócenie za 10 werbunku, bo z Mistrzem Plag bardzo mocne. Uważam, że nie powinno to mieć 4 punktów werbunku.
Myrkta Break. Dużo ludzi może się nie zgadzać z tym, żeby zwiększyć werbunek w Myrkta Breaku, ale jeżeli gramy 5 smoków, Myrkta Break już ma 9 punktów siły na 12. W tym na rozmieszczeniu dobiera nam smoka, a następnie przenosi kartę z ręki na spód naszej talii, czyli poprawia nam rękę. To jest druga dogodność Myrkta Breaka. Dodatkowo na rozkazie zadajemy wrogiej jednostce 1 punkt obrażeń i oczywiście jeżeli gramy załóżmy tych 5 smoków, wtedy mamy 5 punktów z Myrkta Breaka do wykorzystania. Jest to bardzo mocne z Villentretenmerthem, ponieważ może to ustawić potencjalnego właśnie Villentretenmertha, żeby palił 2, 3 lub nawet więcej jednostek. Więc uważam, że 13 werbunku sprawiłoby, że smoki zostałyby trochę przyćmione bardziej i może trzeba by było wykombinować coś tam innego dla nich. Z precyzyjnym uderzeniem są naprawdę bardzo męczące smoki. Teraz karty znowu zapomniane. Wracamy do nich. Zmniejszenie kosztu werbunku Donar Anhindar, który zadaje wrogiej jednostce 2 punkty obrażeń, więc robi 7 za 7. Przy żądzy krwi 2 dopiero robi 9 punktów za 7, bo zadaje wrogowi 4 punkty obrażeń. Uważam, że ta karta powinna mieć 6 werbunku, bo 6 za 9 wtedy, to znaczy 9 punktów zrobionych przez Donara, ewentualne, jeżeli będziemy mieli tą żądzę krwi, 2 za 6 werbunku będzie naprawdę wtedy optymalne i może Donar zacznie grać. Artis jest to karta, która jest bardzo często zbijana, jeżeli zostanie u nas wyłożona. Jest to karta też przeznaczona na daleki zasięg, więc uważam, że zmniejszenie kosztu werbunku mogłoby znowu ożywić właśnie archetyp szału, archetyp niedźwiedziego rytuału. Jeżeli Lugos i Artis dostaliby buffa, na pewno coś tam ludzie zaczęliby kombinować właśnie wokół kultystów i grania z Artisem. Artis na rozmieszczeniu wyciąga nam kultystę z naszej talii o koszcie werbunku czwartym. Jest to fajne skrócenie, plus tak naprawdę jeżeli zagramy to w Benkarta z Falbloda, robi już 11 za 11. Ale jest stosunkowo łatwy do usunięcia, ponieważ jest to tylko 5 punktów siły, jest przeznaczony na daleki zasięg, więc w bliskim starciu już nie działa. No i zazwyczaj trudno, żeby zagrać Defendera, a później dopiero Artisa. Zazwyczaj Defendera nie gra się w niedźwiedzim rytuale.
Pokutnik, karta już zapomniana, nigdy jej praktycznie nie gra. Mi się udało raz nagrać ją na kanał, gdzie tak naprawdę nawet całkiem fajnie wyszedł ten deck. Ma pokrzepienie, ale bardziej istotna jest tutaj zemsta, która wzywa ze swojej talii losową jednostkę o koszcie werbunku 7 do tego rzędu. Jest to troszeczkę problematyczna karta, bo jednak trzeba trzymać kartę o koszcie werbunku 7. Bardzo fajne jest to zagranie w bestię. Bardzo fajne jest to zagranie, żeby wyłuskać Goliata lub Pugo łamacza stali. Robi to wtedy bardzo fajne punkty, ale trzeba tego pokutnika czymś najpierw pochłonąć. I takie oto moje właśnie zmiany są. Mówię, najbardziej kontrowersyjny może być Myrkta Break, ale uważam i nieśmiertelni, bo niektórzy, o, znowu będziesz buffował, znaczy nerfił KP. KP jest bardzo silne. Nie da się ukryć. Ja nie lubię osobiście grać KP, nie wiem czemu. Ale uważam, że nieśmiertelni to jest za mocna siódemka. Jest to chyba najlepsza siódemka, jaka istnieje w Gwincie, moim zdaniem. Oczywiście poza tymi zmianami uważam, że jeszcze trochę zmian by się przydało. Tak jak na przykład na karcie, która też jest stosunkowo rzadko grana, ale uważam, że jest fajna. Tutaj nie ma? Dobra, to wpiszemy w takim razie. <clears throat> Aguara przez jedno ry. Aguara, która tak naprawdę jest dosyć droga. 8 werbunku pod to, żeby zablokować jednostkę, pod to, żeby zdjąć z jednostki blokadę, jest dosyć drogo. Uważam, że byłoby to fajne, gdyby to miało albo 8 punktów siły, albo 7 werbunku. Powinno to mieć 7 na 7, 8 na 8, coś na ten wzór. Ponieważ Dorregaray jako 6 na 6 jest stosunkowo dobry, to Aguara powinna być, jeżeli ma to zdjęcie blokady, to faktycznie powinna być droższa, ale powinna mieć też tyle samo siły jednak, bo stosunkowo trudniej ją wepchać do talii, do jakiejkolwiek talii, niż na przykład takiego Dorregaraja. A ósemka na Aguarze sprawiłaby naprawdę fajne zostawienie punktów. Uwielbiam tę kartę i mam nadzieję, że zostanie to zmienione w nadchodzącym sezonie. Bardzo bym się z tego cieszył. Bardzo lubię tę kartę. Co tutaj jeszcze by można było dać do zmiany? Jest naprawdę sporo takich kart. Na przykład już wspomniany wcześniej Heimdall, no ale nie będę cały czas tego samego dawał, który tak naprawdę nie został ruszony od lat.
A uważam, że odkąd pojawił się pancerz, naprawdę Heimdall robi dużo mniej niż powinien. Jeżeli dostałby punkt siły więcej i werbunku mniej, naprawdę wtedy 9 punktów siły i 11 werbunku mogłoby sprawić, że Heimdall zacząłby grać. Dobra, nie będę tutaj omawiał każdej karty. Myślę, że te zmiany, które tutaj omówiłem, tak naprawdę 14 zmian, bo jeszcze Aguara i Heimdall, to całkiem przyjemne zmiany do tego, żeby właśnie poczynić krok do tego, żeby Gwint stał się lepszą grą, bo zapomniane karty, jeżeli sprawimy, że nie zostaną zapomniane, to wtedy właśnie Gwint będzie żył różnymi rodzajami deków. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać, co wy sądzicie o zmianie, co wy byście zmienili właśnie w nadchodzącym patchu. Trzymajcie się, cześć!